Cześć, z tej strony Damian. Tym razem wybieramy się do Zagrzebia na KSW 51, a z tej okazji mam dla Was kupon z analizą oraz specjalną promocję we współpracy z STS-em.
Subskrybuj kanał Zagranie i bądź na bieżąco z najnowszymi analizami i typami.
A więc czas na kolejną galę KSW. Kolejna gala KSW to już niemal u nas tradycyjnie kolejna specjalna promocja we współpracy z STS-em. Tym razem jest to zakład bez ryzyka do 200 zł. Jak uzyskać ten bonus? Mianowicie musicie zarejestrować się z kodem promocyjnym Zagranie. Dzięki temu Wasz pierwszy kupon właśnie na zdarzenia z KSW będzie bez ryzyka do 200 zł. Co to oznacza? W praktyce, jeżeli obstawicie za 200 zł i Wasz kupon będzie nietrafiony, dostajecie zwrot na swoje konto, co ważne, depozytowe, nie bonusowe, jak ma to większość bookmacherów, więc jest to naprawdę dosyć atrakcyjna promocja. No i tutaj warto też zaznaczyć, że zwrot będzie minus podatek, ale więcej informacji na temat tej promocji znajdziecie w tekście, do którego Was odsyłam i link do niego znajdziecie w opisie filmiku oraz w komentarzu, więc zapraszam również do czytania tam moich analiz na temat trzech głównych walk. No i na zakończenie jeszcze tutaj dodam, że zakład bez ryzyka do 200 zł łączy się także z innymi bonusami powitalnymi, czyli darmowym zakładem oraz bonusem od depozytu. Także tyle, jeżeli chodzi o promocję w STS-ie. No i przechodzimy do kuponu. Powiem szczerze, że jest tutaj kilka interesujących walk i rzućmy okiem na ofertę. Przede wszystkim tym razem na kuponie umieszczę aż 4 pozycje. Zazwyczaj tego nie robię, ale no można rzec, że ostatnia gala mnie rozochociła, bo KSW 50 potoczyło się po mojej myśli. Wszystkie walki skończyły się tak, jak myślałem, a między innymi ta, którą Wam zaproponowałem po kursie 2,75, czyli wygrana Normana Parka przez decyzję. Zatem przechodzimy do KSW 51 i zaczniemy od walki wieczoru, czyli Mariusz Pudzianowski kontra Erko Jun. No i tutaj stawiam na Pudziana po kursie 1,75. Myślę, że jest to dosyć ciekawy kurs. Jedyny minus tutaj, który mnie tutaj mógł zniechęcić do tej pozycji, to fakt, że Mariusz Pudzianowski ma już 42 lata, a ostatnie starcie skończył z kontuzją. Jednak odstawiając ten argument na bok, no to właściwie wszystko przemawia mi tu za zwycięstwem Polaka. Przede wszystkim Erko Jun ma co prawda dobry bilans, bo 3 wygrane walki, 3 przed czasem, 0 porażek, ale rywale, z którymi się mierzył, są to także tak zwane freaki, czyli m.in. Tomasz Oświeciński czy Popek. No i tych rywali również łatwo by pokonał Mariusz Pudzianowski, a nawet możemy tutaj przywołać przykład Popka, bo jest to wspólny mianownik obu tutaj bohaterów wieczoru KSW 51. Erko Jun w drugiej rundzie skończył Popka, natomiast Mariusz Pudzianowski potrzebował Minutę i 20 sekund, aby dokonać właśnie tutaj swojej wygranej. Przechodząc dalej, Pudzianowski, no przede wszystkim wielkie doświadczenie. Wygrywa w tym aspekcie z Erko Junem nie tylko liczbą walk, ale także jakością, no bo jak wspomniałem prędzej, Erko Jun mierzył się właściwie w walkach typu freak fight, natomiast Pudzianowski miał już na swoim koncie starcia typowo, można powiedzieć, z zawodnikami, którzy poświęcili swoje całe życie mieszanym sztukom walki i wychodził z nich zwycięsko, czyli Paweł Nastula, Rolles Gracie, Oli Thompson czy Sean McCorkle. Także Pudzianowski ma wielką przewagę doświadczenia, no i poza tym też warunki fizyczne. Wiemy, jak duże może mieć to znaczenie w sportach walki, a Mariusz Pudzianowski nad Erko Junem ma 7 cm przewagi wzrostu oraz będzie z pewnością cięższy, co także przełoży się to na większą siłę. No i znając Mariusza Pudzianowskiego w ostatnich latach, ma swoją już ugruntowaną taktykę, czyli dążyć do obalenia i tak zwanego ground and pound. Sądzę, że tutaj może walka się potoczyć podobnie, tym bardziej, że właśnie wspomniane warunki fizyczne ku temu służą. Przechodząc dalej, druga walka od końca to Boryś Mańkowski kontra Vaso Bakocevic. Tutaj stawiam na faworyta, zgadzam się z bukmacherami, Boryś Mańkowski, co prawda kurs niski 1,25, ale do AKO możemy dorzucić. No i jestem dosyć pewny w tym typie. Co prawda Boryś Mańkowski ma 3 przegrane z rzędu, natomiast Vaso Bakocevic, gdy spojrzymy na jego bilans, ma dużo wygranych i naprawdę można na ten pierwszy rzut oka powiedzieć, dlaczego tak. No ale te bilanse są trochę zakłamane, no rzućmy okiem. Boryś Mańkowski przegrał 3 walki, ale z kim nie przegrał? Z Normanem Parkiem, Mamedem Chalidowem oraz Roberto Soldiciem. Według mnie to jest najwyższa półka zawodników w KSW, czyli poziom najwyższy. Natomiast Vaso Bakocevic pokonywał takich zawodników ostatnio z takim bilansem jak 0-1, 0-7, 0-10 czy 10-42, więc widzimy, że można powiedzieć miał na tacy tutaj ogórków. No, pokonał też, co prawda, Macieja Jewtuszko, co tutaj już jest powiedzmy wyższy poziom rywala, ale nadal Jewtuszko to nie jest poziom Borysa Mańkowskiego. No i ogólnie podsumowując tutaj wizualnie ich umiejętności, no to Borysa Mańkowskiego stawiam zdecydowanie wyżej niż Vaso Bakocewicza. Polak ma coś do udowodnienia i według mnie to będzie jego tak zwany statement i mocne wejście do kategorii lekkiej. Przechodząc dalej, trzecia walka od końca i tutaj tym razem stawiam na underdoga, czyli Damiana Stasiaka w starciu z Antunem Raciciem w walce o pierwszy mistrzowski pas KSW w kategorii do 61 kg. Damian Stasiak, kurs 2,05. Dlaczego uważam, że Polak wygra? No przede wszystkim wydaje mi się, że jest tutaj niedoceniany przez bukmacherów. Oczywiście Antun Racic pokazał się w KSW z bardzo dobrej strony, ma 4 wygrane z rzędu i właściwie nikt mu jakoś mocniej nie zagroził. Damian Stasiak ma kurs 2,05.
Nie walczył jeszcze w KSW. Ostatnio widzimy na jego rekordzie kilka przegranych, ale trzeba się temu przyjrzeć bliżej, bo mimo 4 porażek Damiana Stasiaka to rywale byli na o wiele wyższym poziomie niż to, co zostanie w KSW. Było to w UFC. W UFC stoczył 6 walk, z czego 2 wygrał, 4 przegrał. Jedną przegraną nawet miałem okazję oglądać na żywo podczas UFC w Krakowie, kiedy poległ z Metsą. No i muszę przyznać, że pokazał się wtedy z bardzo dobrej strony. Przypomnę też, że zanim przyszedł do UFC, pokonał silnego Mike'a Grundy'ego, a już po swojej karierze w UFC zanotował jedno zwycięstwo. No i jego bilans w UFC 2-4 nie powinien nam mówić nic negatywnego o tym zawodniku, no bo to wcale nie oznacza, że nie wygra pasa KSW. I tutaj na przykład mogę przytoczyć. Scott Askham w UFC zanotował bilans 2 wygrane, 4 porażki i wiemy, że z pozycji underdoga został mistrzem KSW w wadze średniej. Philip De Fries dwie wygrane, 3 porażki w UFC i wiemy, że również z pozycji underdoga został mistrzem KSW. Nie widzę tutaj przeciwwskazań, żeby Damian Stasiak nie miał powtórzyć dokładnie tego samego wyczynu, mając podobny bilans w UFC, mierząc się z naprawdę dobrymi zawodnikami. No i na zakończenie czwarta pozycja do kuponu to wygrana Krystiana Kaszubowskiego z Rakasem. Kurs 1,22. Się zastanawiałem, czy tutaj nie podwyższyć sobie jeszcze kursu i jeżeli ktoś chce bardziej jeszcze zaryzykować, no to że zawodnik wygra przed czasem, kurs 1,60, jednak ostatecznie na kupon biorę jego zwycięstwo bez tutaj poparcia sposobu wygranej, więc kurs 1,22. Krystian Kaszubowski to wielki talent w KSW, ma na swoim koncie 7 wygranych i jedną porażkę, ale porażka z Roberto Soldiciem. Uważam, że walka o pas KSW była dla niego jeszcze za szybko, ale to nie skreśla jego wielkiego potencjału i umiejętności. Wiemy, że ma silną rękę. Jednak co tutaj przykuło moją uwagę w tym zestawieniu, no to jego rywal Rakas. Rakas także ma ostatnio kilka wygranych na swoim koncie, ale znowu trzeba się bliżej przyjrzeć temu bilansowi, no bo pokonywał zawodników m.in. z bilansem 0-3, z bilansem 2-5, z bilansem 18-8, ale warto zaznaczyć, że ten zawodnik po ostatnich 5 latach stoczył 3 walki, 3 przegrane. No i najważniejsze ostatnie starcie, które stoczył zaledwie 3 tygodnie temu w Japonii. Co prawda wygrał zawodnikiem z bilansem 16-8, ale 2 razy leżał na deskach. No i niestety, ale mi się wydaje, że dostając knockdown w walce 3 tygodnie prędzej nie powinien wystąpić tutaj na KSW 51. Wiemy, że knockdown może zamieszać trochę w głowie i często właśnie wstrząsienie mózgu jest przyczyną absencji kilkutygodniowej czy nawet kilkumiesięcznej. I tak to powinno być. Fakt, że dostał knockdown zaledwie 3 tygodnie temu, z pewnością może rzutować na jego tutaj dyspozycję w Zagrzebiu, a Krystian Kaszubowski to jest zawodnik, który ma silną rękę, więc według mnie może tutaj właśnie wyjść knockout na korzyść Polaka, a nawet jeżeli nie knockout, to i tak Kaszubowski powinien wznieść ręce do góry na koniec starcia. W związku z tym 4 pozycje na kuponie, kurs całkowity 5,47. Trochę szalejemy, no bo aż 4 walki, a wiemy, jak to jest w MMA, no ale tak jak mówię, KSW 50 mnie rozochociło, no bo każdą walkę przewidziałem poprawnie.
Gdyby wtedy zrobić taki, można powiedzieć, taką tasiemkę, to też byśmy się cieszyli z wielkiej wygranej. No a tutaj mamy kurs 5,47. Grając za 200 zł do wygrania mamy 962 zł. Wskazałem 200 zł, ponieważ jest to promocja na zakład bez ryzyka z kodem promocyjnym Zagranie, o czym przypominam i odsyłam po więcej informacji właśnie do linku w opisie i komentarzu. Jednak jeżeli ktoś nie korzysta z promocji i nie zakłada nowego konta, no to myślę, że za stówkę 481 zł do wygrania jest to też fajna suma. Także tyle ode mnie. No i piszcie w komentarzach, co wy sądzicie o moich typach, co wy sądzicie o mojej analizie i jakie wy macie propozycje na KSW 51, bo gala jest naprawdę ciekawa i wiele interesujących starć. Może macie swoje inne przemyślenia i możecie też korzystać z komentarzy innych użytkowników i pomóc sobie w dobrym typowaniu. Także tyle ode mnie, pozdrawiam, na razie, cześć.